Ej, żaden człowiek nie jest nielegalny, młody i starszy z Afryki czy Azji. Użyj wyobraźni, zobacz to wyraźniej. Odważni migranci przeciwko straży granicznej pod bronią. Grożą, że przegonią, kolbą w brzuch przyłożą, do ziemi przygwożdżą, obronią granice zachodniego świata, w którym to nie człowiek, lecz liczy się kasa. Nie widzą siostry brata, widzą terrorystów, którzy tutaj przyszli zagrozić ojczyźnie, prawdziwych Polaków, obrońców jednej wiary, którzy z Matką Boską podnoszą sztandary. Dziś na Bliskim Wschodzie jeszcze niespokojniej. Panowie tego świata zarobili na wojnie. Migranci niosą traumę, nie baryłki z ropą. Odbili się od płotu zwanego Europą. Say it loud, say it clear, refugees are welcome here. Say it loud, say it clear, refugees are welcome here. Say it loud, say it clear, refugees are welcome here.
Blokujemy Urząd Wojewódzki, Dolnośląski Urząd Wojewódzki od wtorku trzydziestego pierwszego sierpnia, czyli już dziesiąty dzień dzisiaj. Jesteśmy osobami o poglądach anarchistycznych, nie jesteśmy związani z żadną konkretną grupą. Zaczęliśmy w dwie osoby, dwie osoby przykuły się tutaj do barierek przed Urzędem Wojewódzkim. W tej chwili osób jest już kilkanaście, a namiotów jest siedem. Naszym pierwszym i jedynym żądaniem było dopuszczenie pomocy medycznej do uchodźców zatrzymanych na granicy polsko-białoruskiej w Usnarzu Górnym. Ale w międzyczasie rząd polski wprowadził stan wyjątkowy w pasie przygranicznym i w tej chwili straciliśmy kontakt z, z, z Fundacją Ocalenie i wolontariuszami, którzy na bieżąco monitorowali tą sytuację. Nie wiemy, czy uchodźcy są nadal na granicy i czy ta pomoc została dopuszczona.
Podczas okupacji spotkaliśmy się z różnymi reakcjami ze strony ludzi. Część osób przynosiła nam jedzenie, jawnie nas wspierała, przynosiła nam wodę. Część osób była negatywnie nastawiona, pojawiały się jakieś ksenofobiczne i rasistowskie teksty tutaj w naszą stronę. Bardzo dużo, była to taka duża okazja, żeby porozmawiać po prostu z ludźmi na ulicy i zobaczyć, jak oni się po prostu ustosunkowują do tej sytuacji, też żeby zrobić taką akcję informacyjną o tym, co dzieje się w Usnarzu. Wspierali nas też urzędnicy, którzy, którzy też nam przynieśli baner i, i mówili o tym, że część z nich zupełnie nie zgadza się z tą sytuacją, która ma teraz miejsce i, i że też chcą coś zrobić po prostu dla, dla osób uchodźczych na granicy.
Kończymy okupację. Czy przegraliśmy? Nie. To przegrał polski rząd, pokazując przykład barbarzyństwa i kompletnego braku poszanowania dla ludzkiego życia. Na pewno też przegrało polskie społeczeństwo. Jakby w dużej mierze jednak pomimo pozytywnych reakcji jest też dość obojętne na to, co się dzieje i głuche na cierpienie tych ludzi na granicy, a po części nawet popierający to, co się dzieje w imię obrony granic, gdzie tak naprawdę chodzi o ludzi, ich życie i zdrowie.
Można wspierać fundacje, które działają lokalnie na rzecz uchodźców i osób migranckich. Można robić zbiórki rzeczowe, można przekazywać finanse na te organizacje i w ten sposób pomagać im działać bezpośrednio z uchodźcami.
Bardzo ważne jest też szerzenie informacji w internecie, ale też na żywo między swoimi przyjaciółmi, znajomymi, w swojej rodzinie. Ważne jest reagowanie na każdą mowę nienawiści, czy to w internecie, czy, czy w rzeczywistości, ale też samoorganizacja, samoorganizacja we własnych miejscowościach. Nie bójcie się działać.
Okupacja się skończyła, ale to nie znaczy, że zaprzestajemy działań i pomocy tym ludziom. Też zachęcamy do samoorganizacji i działań własnych w internecie, pomocy rzeczowej i działań na ulicach.
Politycy, szydercy, praworządni, mordercy. Politycy, szydercy, praworządni, mordercy. dwudziesty pierwszy wiek. Skryta okupacja, degeneracja, bezprawia i głodu, zagłada dwudziesty pierwszy wiek. Obozy koncentracyjne, kominy krematoryjne. Politycy, szydercy, praworządni, mordercy.